Cześć, nazywam się Zosia i jestem z klasy piątej A. Chciałabym Wam opowiedzieć o książce Ja, Majka, której autorem jest Rafał Witek. Książka opowiada o dwunastoletniej Nikoli, która wyjeżdża na obóz, ale nie postanawia z niego wracać. Chce uciec z domu. Czuje się samotna i odrzucona, ponieważ jej rodzice się rozwiedli, a mama ma nowego partnera. Nikola postanawia zmienić się w nastolatkę, ale kiedy ma się tylko siedemdziesiąt cztery złote w portfelu, jest to bardzo trudne. Kupuje nowe ubrania w sklepie z odzieżą używaną, robi sobie tatuaż i wkłada kolczyk do nosa, który nie jest prawdziwy. Zmienia swoje imię na Majkę. Postanawia nocować na plaży. Tam poznaje swojego nowego przyjaciela Dawida. Nocują w kutrze rybackim i się zaprzyjaźniają. Kiedy postanawiają zbudować zamek z piasku, Dawid kradnie łopatkę i wiaderko z pobliskiego sklepu, ale policja go łapie, więc musi wracać do domu. Nikola, Majka chce go odnaleźć, ale kiedy widzi w telewizji ogłoszenie, że jest poszukiwana, postanawia wrócić do domu. Bardzo polecam tę książkę. Jest ciekawa, wciągająca. Kiedy ją czytałam, nie mogłam się oderwać i byłam podekscytowana, co będzie dalej. Polecam również inne książki autorstwa Rafała Witka, na przykład Klub Latających Ciotek i serię książek Bzik i Makówka. Pozdrawiam i zachęcam do czytania. Pa!